Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Agata Igras,
I Marek Matusiewicz.
a to kolejny odcinek programu Relacje dla Anywhere T V, prosto z fabryki Norblina. Dzisiaj mamy zamówienie prosto od osób, które wiernie oglądają nasze relacje. Mianowicie temat, który był już swego czasu, poruszyliśmy temat w ogóle ojca, ale wróciła prośba o to, żeby porozmawiać jeszcze więcej na temat relacji ojciec-córka. Ty co prawda nie jesteś ojcem córek, ale ja jestem córką.
Nie.
<laughs> Natomiast <laughs> nie twoją, ale dużo rzeczywiście w twojej pracy też pojawia się tej relacji bardzo, pozwolę sobie na to powiedzenie, takiej wikłającej niejednokrotnie kobietę.
Ale nie moją. Mhm.
Relacji rzeczywiście ojciec-córka, która bywa bardzo dużym jednak hamulcem w życiu osobistym i zawodowym niejednokrotnie um, kobiet.
Tak. Często u nas w naszym społeczeństwie to jest powód do dumy, że to jest córeczka tatusia, tak?
Tatusia oczywiście.
I tatuś jest szczęśliwy. Systemowo może to być różna interpretacja, znaczy interpretacja, różne mogą być przyczyny, dlaczego córeczka jest córeczką tatusia, czyli dlaczego tatuś woli bardziej córkę niż swoją żonę czy partnerkę. I to może iść bardzo głęboko, także może powiem o jednym e, przypadku, który znam osobiście, gdzie tatuś miał jedną wizję, żeby jego córka mieszkała w określonym kraju, żeby on, żeby tam wyszła za mieszkańca, który w tym kraju żyje, mieszka, żeby on sobie mógł przyjeżdżać do tego kraju i ten kraj zwiedzać.
Mhm.
Córka miała <clears throat> trzy związki, czwarty pojawił się mężczyzna właśnie z tego kraju, ku wielkiej radości tatusia. I tu jakby jest pokazane jeszcze, że poza tym, że córeczka była córeczką tatusia, to jeszcze spełniła jego marzenie czy oczekiwanie. Czyli jakby tutaj widać, że córeczka tatusia jest wierna tatusiowi.
Mhm.
I oczywiście wtedy też często jest i w tym wypadku też, że żaden mężczyzna nie jest tak dobry i doskonały jak tata, więc wcześniejsze związki tej kobiety się skończyły. Ten związek, którym jest z mężczyzną tego kraju, niestety nie jest związkiem dobrym, ale jest, tak? I trwałym, tak, trwałym są dzieci.
Trwałem za to.
Ale jak się okazało, to bardzo ciekawe też w tym wypadku, że ta kobieta powiedziała, że większą miłość ma do kraju, w którym mieszka, niż do swojego męża.
Ciekawe. Czyli też oczekiwanie taty de facto.
E, tak, także tu poszło to szeroko i powiedziała, że mieszka tam e, <clears throat> od tego dużego miasta dwie godziny na wiosce i mówi, często sobie na weekend przyjeżdża sama właśnie, wynajmuje hotel i jest z tym miastem, natomiast nie z mężem. I też to, co powiedziała, jak ostatnio z nią miałem możliwość rozmowy, że Ona wie doskonale, kiedy na przykład jej tata wypił piwo czy jakikolwiek alkohol, słysząc, no, dzieli troszkę kilometrów między tymi dwoma krajami, gdzie mieszka tata i, i jego córeczka, tak, wyczuwa przez telefon, kiedy tata wypił alkohol, gdzie jej matka, czyli żona ojca, od lat nie czuje, kiedy on wypił alkohol, albo ma to wyparte i nie chce wiedzieć, kiedy jej mąż pije alkohol. Więc jest to bardzo ciekawa konfiguracja i też wiele wakacji córeczka jeździła na wakacje z tatusiem, bez mamy. Więc tutaj już jakby od dziecka, jako dziecko, jako dziecko, tak, tam nad morze, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, więc tutaj bardzo mocna była ta dynamika tej córeczki tatusia i w tym momencie faktycznie ona dla swojego taty reprezentuje jego wielką miłość, która się nie zmaterializowała i tak często bywa, że kiedy ta miłość z jakichś różnych przyczyn, mezaliansu, innych się nie zmaterializuje, w dziecku, tutaj mówimy córce, tatuś widzi tą swoją byłą kobietę, byłą miłość, a żona jest gdzieś obok i faktycznie ta relacja przypomina relację mężczyzny z kobietą, a nie ojca z córką.
Ale jako dziecko, przepraszam, że wchodzę w słowo, jako dziecko. Mhm. A na ile to jest uświadomione, a na ile nie?
W tym wypadku jest nieuświadomione, mimo że ta kobieta jest terapeutą.
Ciekawe.
Tylko innej metody niż ustawień, nazwijmy to.
Mhm.
I dochodzi, znaczy nie dochodzi, no jakby nazywa to wszystko, co jest w tej relacji, tak? Natomiast nie ma do końca uświadomienia i nie ma pracy, no bo dlaczego córka przez słuchawkę ma wiedzieć, czy tata wypił piwo, a żona, która siedzi obok, nie wie, że jej mąż wypił piwo, tak? Więc jakby jest to dla mnie no dość ciekawe uwikłanie, bardzo ciekawa dynamika, która w tym systemie jest, tak? I, no i tak to jest z córeczkami tatusia.
No dobrze, jak się od tego uwolnić w takim razie? Bo zakładam, hmm. że osoba, o której mówisz, to jest osoba jednak dojrzała już, tak? Dorosła kobieta.
pięćdziesiąt dwa lata, tatuś osiemdziesiąt jeden.
No właśnie.
Także już e, trochę ta relacja uwikłaniowa jest i faktycznie mm, to, co już wcześniej powiedziałem, że żaden mężczyzna nie ma szansy być tak dobry i doskonały jak ojciec, bo akurat ta kobieta jest tak w ojca zapatrzona i jak się uwolnić? No przede wszystkim no to jest pierwszy krok, na przykład przyjść na warsztaty, uświadomić sobie to, że coś w tej relacji nie gra.
Mhm.
Dlaczego było wcześniej kilku mężczyzn, którymi ta kobieta się rozstała i dlaczego ten mężczyzna, którego wybrała, na, z którym też ma dzieci, też córki, nie jest w ni- z nim w relacji, tak? Tylko nadal jest ojciec, który przyjeżdża do córki na kilka miesięcy w ciągu roku, jako że jest emerytem, ma dużo czasu i podróżuje sobie po tym kraju, albo siedzi u córki, jest mu tam dobrze.
To jest chyba jedna ważna rzecz do dodania.
Mhm.
Że w momencie, kiedy zakładamy swoją rodzinę, tak, jest ta córeczka tatusia, to w momencie, kiedy ona zakłada swoją rodzinę, to jednak pierwszeństwo jest zawsze partnera, mężczyzny, partnera, męża, czy też partnera, bo dzisiaj to nie, nie zawsze musi być mąż, prawda?
Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm. Tak.
I to jest bardzo trudne dla wielu kobiet, wydaje mi się, na tym poziomie świadomym przyjąć, że od teraz zostawiam ten dom rodzinny. Cudownie, że miałam takie wsparcie i tyle dostałam na przykład od tego rodzica, ale od tego momentu najważniejszym mężczyzną w moim życiu jest ten, którego wybieram na swojego partnera i na ojca swoich dzieci.
Mhm. Tak, tylko kiedy jest to właśnie uwikłanie w tą nieuświadomioną rolę, ten mężczyzna nie może stać się tym mężczyzną i teraz, um, no oczywiście, że nie wie, tak?
Mhm. I on też o tym nie wie. No właśnie.
Natomiast też jest nieobecny, tak? I na przykład ten mąż tej kobiety, częściej go w domu nie ma niż jest, ale zawsze jest tata córeczki. I tutaj dotknę troszkę z może swojego tematu, tak? I relacji synka mamusi z córeczką tatusia, gdzie Bert Hellinger, który no pięćdziesiąt lat pracował tą metodą, dał tą metodę ustawień rodzinnych, tak, światu, powiedział, że związek syneczka mamusi z córeczką tatusia nie ma szansy się udać.
Nie może się udać.
Ja akurat jestem, byłem syneczkiem mamusi, więc moja relacja z córeczką tatusia skończyła się po pięciu latach, ponieważ są zupełnie inne oczekiwania, oczekiwania, o których już było, co do tej relacji, tak?
Tak. Będzie jeszcze nie raz. <laughs>
A tutaj w relacji nie może być oczekiwań, musi być wolność i, i co? I synek mamusi, tak na chwilę może odbiegnę od tematu córeczki tatusia, też nie ma szansy na dobrą relację. I przypomniał mi się kiedyś na warsztat przyszedł taki psychoterapeuta, pięćdziesiąt trzy lata, był w związku homoseksualnym i problemem, jaki zgłosił, to to, że kiedy odwiedza mamę ze swoim partnerem, mama bardziej dba o jego partnera niż o niego, a przecież to on jest synem, tak? I był zazdrosny o swojego partnera. I często na polu nieświadomym taka mama wypowiada do syna: nie będziesz miał lepszej kobiety ode mnie. Z reguły tak bywa, kiedy kobieta nie jest szczęśliwa w związku ze swoim partnerem, czyli ojcem dziecka, w tym wypadku tego syna. I ta dynamika pokazała się na warsztacie, kiedy reprezentantka mamy właśnie powiedziała do syna: nie będziesz miał lepszej kobiety ode mnie. I dlatego ona zgadzała się na partnera mężczyznę, o którego dbała, żeby nie odszedł, żeby w to miejsce nie weszła inna kobieta niż matka.
No to powiem szczerze, jest temat na chyba jeden odcinek, kwestia syneczków mamusi. Bo to też w kontekście kryzysu męskości, o którym rozmawialiśmy, ale zostawię to na inny raz, bo jednak wyczerpmy mm, temat córeczek tatusiów, bo do mnie też przyszedł przykład nawet naszej wspólnej pracy, gdzie też pracowaliśmy z dojrzałą kobietą mocno, która, nie wiem, czy sobie przypominasz, nie mogąc sobie w ogóle ułożyć życia, mając duże grono znajomych wokół siebie, W którymś momencie okazało się, że też do, do dzisiaj nie wyszła z domu i wręcz przytula się do swojego tatusia, bo jej mama nie chce już tego robić, a on bardzo dojrzały i schorowany, a ona szuka wolności w swoim życiu i partnera i zupełnie nie wie, dlaczego jest sama, bo w zasadzie wszystko ma.
Mhm, mhm. Mhm.
Świat materialny jej sprzyja, jest już bardzo dojrzałą osobą, stabilna sytuacja zawodowa i też ta praca pokazała jej, że właśnie tutaj leży problem. Że de facto to, że nie może, nie potrafi się odciąć, czyli zostawić odpowiedzialności za, w tym przypadku tutaj chorobę i, i cięższy trochę czas mamie, czyli ich, jej rodzicom, temu małżeństwu, tylko cały czas tam jest, a mama wręcz się wyręcza jej osobą, żeby zapewnić, zaspokoić różne potrzeby taty, to ona nie jest w stanie tak naprawdę zupełnie spotkać mężczyzny.
Mhm. Szukam w głowie i nie mogę znaleźć.
Nie chcę rzucać imion.
Ja wiem, że nie tego przypadku, z którym, jak mówisz, pracowaliśmy, ale no tak, tak często jest.
<laughs>
I teraz to, co teoretycznie powinno się wydarzyć, czyli w wieku lat dwudziestu jeden e, powinniśmy w cudzysłowie z tego domu rodzinnego wyjść, opuścić ten dom.
Ale doprecyzujmy, co to znaczy opuścić dom, bo to nie dla wszystkich musi być oczywiste.
Mówimy o emocjach. Mówimy o emocjach.
O emocjach, ale też o wzięciu odpowiedzialności za siebie, również tej finansowej, prawda?
Tak, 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 tak. Czasami oczywiście to przebiega zupełnie inaczej, czyli rodzice utrzymują dziecko, no bo przecież studiuje, trzeba pomóc do dwudziestego czwartego, piątego, szóstego roku życia i wtedy jest jeszcze trudniej wyjść z tego domu rodzinnego, natomiast no, każdy ma swoją filozofię życia i, i żyje tak, jak mu dobrze.
Oczywiście.
Natomiast faktycznie dla mnie przede wszystkim jest uwolnienie się emocjonalne i przykład, który mi e, przyszedł e, innej córeczki tatusia, która przyprowadziła, przywiozła <clears throat> na warsztaty, które to organizowałaś, swojego tatę z innego miasta i powiedziała o swoim lęku związanym z tą relacją z tatą. Tata się zdziwił, bo powiedział, że przecież ciebie najlepiej z rodzeństwa traktowałem. Po czym powiedział, że a i tak emocjonalnie cię nigdy nie puszczę.
No właśnie. I teraz... Mhm.
I powiedział to na warsztacie przy innych uczestnikach do swojej córki. I tak emocjonalnie cię nie puszczę. I teraz to, co za tą relacją, jaka stała dynamika, tak? Rodzice tego mężczyzny, czyli ojca córeczki, on się urodził pierwszy, po nim stracili trójkę dzieci i został jakby jego ojciec przy żonie i przy no, tych zmarłych dzieciach, które się rodziły i tam bardzo wcześnie umierały. W związku z tym ten mężczyzna dorastał niejako sam, bo mama była pogrążona w żałobie, tata był przy niej, czyli jakby no, coś bardzo prawidłowego, także mężczyzna wspiera swoją kobietę i był z nią, przeżywali to wspólnie. I jego wychowywała babcia.
I ta babcia odeszła, kiedy on miał dziesięć lat. I on dziesiątego roku życia czuł wewnątrz pustkę i duże osamotnienie. Później wstąpił związek małżeński, gdzie ojciec nie dał zgody na tą kobietę. Z jakichś przyczyn, więc on poczuł się odrzucony i szukał, że tak powiem, teraz w swoich dzieciach i akurat trafiło na tą córkę. Um, czego szukał? Akceptacji, atencji, miłości, zobaczenia go, czyli jakby zatrzymał się, można powiedzieć, w pewien sposób emocjonalnie.
W wieku lat dziesięciu.
W wieku lat dziesięciu oczywiście e, resztę odpowiedzialności jako głowa rodziny za emocje, znaczy za finanse brał, natomiast był alkohol, który uniemożliwiał trzeźwe życzenie, widzenie rzeczywistości.
Mhm.
No i w tym momencie ta kobieta oczywiście miała męża podobnego w pewnych zachowaniach emocjonalnych do taty. Związek się rozpadł. Jest trudność z ułożeniem sobie życia i odejście od ojca.
No.
I uwolnienie się od emocji, tak, związanych z tatą. I jest to trudny proces i czasami zajmuje on dużo czasu, żeby odejść faktycznie od, od ojca czy od rodziny na tym poziomie emocjonalnym, ale często też fizycznym, tak? Czasami jest wspólne mieszkanie razem nadal z rodzicami. Tutaj po wielu latach ta kobieta mieszkała niemalże kilka domów dalej przy rodzicach, przy ojcu, tak? Czyli widać, że często zmieniamy miejsce zamieszkania, ale nie za bardzo daleko.
Właśnie, bo miałam dokładnie o to Ciebie zapytać, czym tak naprawdę jest opuszczenie emocjonalne domu, tak? Wyjście emocjonalne z domu. To, o czym powiedziałeś, że w idealnym świecie około dwudziestu jeden lat.
Mhm.
Co to tak naprawdę znaczy?
To znaczy podążanie swoją drogą, nie wykonywanie kilku telefonów dziennie do, do taty w tym wypadku, czy do mamy. I nie ma tutaj jednoznacznej odpowiedzi, tak? Bo kiedyś moja znajoma, kiedy miałem wykład właśnie o, o tym, co to znaczy wyjść z domu i tak mówiłem, to mówi, jakiś nieludzki jesteś.
Mhm.
Namawiasz mnie do zerwania więzi z rodzicami. Ja mówię, nie namawiam nikogo do zerwania więzi z rodzicami, tylko na podążanie swoją drogą życiową, budowania czy swojej rodziny, czy życia jako singiel, czy w dowolnej konfiguracji. Natomiast nie zajmowanie się życiem ojca czy życiem rodziców, tak?
Nie sprawdzaniem też tego.
Nie sprawdzanie, nie widzenie się co chwilę, jeżdżenie akurat, no ja daleko, dawno odszedłem od tradycji imion, imienin, urodzin, świąt, wszystkiego to nie jest moja tradycja, mimo że ona jest w naszym kraju, natomiast no, to może pomóc, tak? Ale to też nie może być wymuszone, nie może być pogwałceniem, to jest proces. Ten proces trwa długo, tak? On jest bardzo trudny. Natomiast nie ma tu odpowiedzi zero-jedynkowej.
Co to znaczy wyjść emocjonalnie z domu, tak? Czasami pomaga wyjazd bardzo daleko,
Do innej strefy czasowej wręcz.
do innej strefy czasowej, tak? I też miałem taką klientkę już na którymś live'ie, tylko nie wiem, czy tutaj o, była, gdzie też cały czas wręcz mama ją prosiła, żeby mm, zajmowała się ojcem, który nadużywał alkoholu, trzeba go przywieźć, trzeba posprzątać po nim jakieś sprawy tam prawne, inne, tak? I jej uwolnieniem było wyjechanie na dwa lata do Stanów Zjednoczonych Ameryki, gdyż wtedy fizycznie nie mogła zajmować się tatą. Wróciła, sytuacja wróciła, wyjechała jeszcze na dłuższy czas do Niemiec, czyli nadal fizycznie, no już bliżej, ale nie była obecna i później wróciła, sytuacja się znowu jakby już nie w takim wymiarze zaczęła powtarzać. Wtedy jej partner, z którym była w jakimś tam związku już, jeżeli nie pamiętam ile czasu, powiedział: albo zostajesz z tatą, albo ze mną. I on postawił jej jasną granicę i ona wtedy dopiero dokonała wyboru, że to on jest dla niej najważniejszy w tym momencie, nie tata, i nie będzie taty ratować, czy mama prosi, czy tata prosi. I to było uwolnienie się faktycznie, tak, że dokonała wyboru do, do swo- mężczyzny swojego życia i do założenia z nim rodziny.
To ja jeszcze chciałam o jednej sytuacji porozmawiać.
Mhm.
O takiej, kiedy ta córka tatusia widzi w sobie lepszą partnerkę dla tego taty niż jej własna matka.
Mhm.
Bo to jest bardzo trudne i często bardzo nieświadome, ale no z tych, z już dużej ilości warsztatów i prac widzę, że jednak to jest dość częsta sytuacja, mówię, nieuświadomiona niejednokrotnie, tak, że ta córka czuje się nie, niejako lepsza, bardziej rozumiejąca potrzeby tego taty.
Mhm. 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 Tak.
I więc trochę wchodzi pomiędzy mamę a tatę.
Tak, no ale wchodzi w momencie, kiedy nie ma właściwej dynamiki, jeżeli tak to mogę powiedzieć, między rodzicami, tak?
No,
Czyli ta dynamika gdzieś yy, tak się rozjeżdża troszkę i wtedy ta córka wchodzi, można tak na skróty powiedzieć, do sypialni rodziców i jest przy ojcu, tak? Często nie akceptuje swojej matki, tak?
no dokładnie.
Bo nie akceptuje ojciec swojej żony, ta córka wchodzi w tą narrację i znamy takie przypadki.
Mhm. A znamy takie przypadki, gdzie wręcz ojciec się żali do tej córki na swoją własną żonę.
Swoją żoną, tak. Tak, niedawno tak.
Sam wikłając ją w taką bardzo no, niekomfortową dla dziecka sytuację, bo jednak dziecko pozostaje dzieckiem, nawet jeśli już jest dorosłe.
Tak, tylko że tu mamy <laughs> jeszcze inną dynamikę i relację, że ojciec tej córki um, sam nie zaznał, że tak powiem, um, nie został zainicjowany przez swojego ojca na bycie mężczyzną. Został przy maminej spódnicy. Za żonę wziął sobie kobietę, która, dla której też był tak jakby dzieckiem, męż, chłopcem, nie mężczyzną. I wtedy faktycznie mm, ma tak córkę, którą zresztą reprezentowałaś na jednym z warsztatów. I do tej córki żalił się, jak mu nie wychodzi z żoną. Czyli obciążał dziecko tym, że nie radzi sobie z żoną, no bo na pewnym poziomie emocjonalnym zachowywał się jak dziecko. I w tym momencie ta córka była starsza emocjonalnie od niego, tak?
Tak.
I w tym momencie faktycznie to, co spowodowało tą dynamikę bardzo mocną, to to, że jego żona odrzuciła tą córkę z różnych przyczyn, tak? I nie było więzi matka-córka. W związku z tym stworzyła się taka dziwna dynamika między ojcem a córką, czyli stała się córeczką tatusia, kiedy spędzali ze sobą mnóstwo czasu. Często tak jest, przyszła mi akurat inna relacja też naszych klientów, gdzie ojciec pierwszego, że tak powiem, najnowszego iPhone'a nie kupował swojej żonie, tylko swojej córce i z nią spędzał czas, chodził na kawę, nie bardzo z żoną, tak? I też ta relacja właśnie klasyczna, tatuś i córeczka.
A to ta poprzednia sytuacja, o której rozmawiałaś, to też jest bardzo obciążająca przede wszystkim dla takiej dziewczynki. I tu chciałam trochę tak podsumować, jakie mogą być efekty w tym życiu dorosłym, też te, takich, no można powiedzieć, nie do końca zdrowych relacji córka-ojciec, tak? No bo jedno, że ten ojciec jest pewnym archetypem mężczyzny dla młodej kobiety.
Mhm. Mhm. Mhm.
Podświadomie ona dąży do tego, żeby ten mężczyzna, jeżeli on był rzeczywiście jakimś wzorcem, był podobny do, do taty. Nawet mam znajomego, który mając trójkę dzieci, z czego jedna to jest córka dwóch synów, ona w wieku dwudziestu kilku lat nie była w stanie spotkać właściwego mężczyzny i sama do niego mówiła cały czas, że ma tak wysoko postawioną poprzeczkę przez niego, że po prostu nie jest w stanie spotkać mężczyzny, który byłby jakkolwiek nawet podobny albo zbliżony do jej oczekiwań.
Mhm. To może powiesz, jak byłaś tą córką, jak się czułaś?
No to jest trudny temat w moją stronę, jak wiesz, no bo ja tatę straciłam dość wcześnie, więc ja podświadomie całe życie szukałam taty w osobie...
Mhm. Tak, ale chodzi mi o to, kiedy byłaś w roli tej córki dla tego mężczyzny, który żalił się córce. Jak wtedy się czułaś jako córka?
A, o to mnie pytasz.
Tak.
Strasznie, potwornie obciążające, odbierające radość życia, odbierające w ogóle chęć do życia, dlatego że nie wiem zupełnie, co mam z tym zrobić, nie wiem, jak sobie z tym poradzić, czuję się zagubiona, tracę poczucie bezpieczeństwa.
Mhm. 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 I tak się czuje właśnie córeczka tatusia, którą w tym wypadku tatuś dodatkowo obciążył No, swoją niedojrzałością.
No właśnie, więc jak widać, jest to dość brzemienne w skutki, prawda?
Tak, trudne, trudne dla, dla dziecka, które jest uwikłane jakby w rolę, która nie jest rolą dziecka, tylko rolą kobiety dla swojego taty.
I to, co mnie fascynuje akurat w ustawieniach systemowych, to to, że praca warsztatowa, chyba bardziej niż indywidualna, pozwala uświadomić sobie te uwikłania i zobaczyć trochę z lotu ptaka, czym jest dana relacja i rzeczywiście wtedy się z tego uwolnić i potem wybierać tych potencjalnych partnerów już zupełnie z innego poziomu, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli już albo rozumiem, w czym jestem, albo wybieram dużo bardziej świadomie.
Tak, tak. Zdecydowanie tak, jeżeli mm, ta relacja kobiety z mężczyzną ma być dobrą relacją, no to tutaj uwolnieniem jest matka, która jest za córką, ale często właśnie kiedy córeczka jest tatusia, tej matki nie ma i jest konflikt tej córki z matką.
I to będzie jeden z kolejnych tematów. Co prawda o matce już było, ale to jest temat, który jest nie do wyczerpania, więc na pewno też proszę, ale zawsze, ależ przerywaj.
Może na koniec, przepraszam, że przerywam. Ja nie lubię tego robić, to nieładne. <laughs> Powiem, jak córka może się uwolnić, tak?
Mhm.
Bo wystarczy, że uszanuje tą matkę i nie będzie miała wobec niej oczekiwań i uzna jej pierwszeństwo przy ojcu.
Czyli porządek systemowy.
Porządek systemowy. Mężczyzna, kobieta, córka, dziecko.
I wiedząc to, myślę, że możemy uznać, że dzisiaj ten temat został wyczerpany.
Tak.
Chyba że pojawią się jakieś kolejne pytania, bo niezmiennie zachęcamy do tego, żeby je zadawać.
Tak, może nie wyczerpany, ale na dzisiaj tym kończymy.
Na dzisiaj wyczerpany, na dzisiaj wyczerpany, na dzisiaj wyczerpany.
Tak, na dzisiaj wyczerpany, tak.
Przypominamy o tym, że y, warto dopytywać, warto komentować. Y, ten program, tak jak wspominałam już w jednym z pierwszych odcinków, to też jest program współtworzony przez widzów, więc wszelkie pytania związane czy prośby o jakieś tematy, zagadnienia, konkretne relacje. Temat relacji jest na tyle szeroki, że wydaje mi się, że mamy tu bardzo dużo obszarów i kwestii do poruszenia. My tych tematów mamy też bez liku, bo dzisiaj nawet sobie przechodziliśmy przez potencjalną listę i na pewno pomysły nam się nie skończą, ale jeśli tak jak w przypadku tutaj tematu konkretnego ojciec, córka pojawi się coś, to bardzo prosimy śmiało zgłaszać swoje prośby.
Tak.
Po to mamy funkcję komentarzy.
Tak, jesteśmy, myślę, dla was i <clears throat> Z mojej czy naszej wspólnej pracy, współpracy jest kilka tysięcy, może już kilkanaście tysięcy różnych ludzkich przypadków, tak? Więc jakby w zasadzie myślę, że na każde pytanie jesteśmy w stanie dopasować live'a i o tym opowiadać.
Tak, a warto. Myślę, że warto też budować tę świadomość i coraz lepiej rozumieć swoje miejsce w systemie. Za dzisiaj bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
To był program Relacje dla Anywhere T V, prosto z fabryki Norblina. Do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję, do widzenia.